These aliens will never take us down.
Witajcie moi kochani w kolejnym odcinku z serii Pyknijmy w Metro Last Light. Wita się z wami chory DeeJayPallaside i kontynuujemy naszą serię, moi drodzy. Eee, także cóż, zakończyliśmy odcinek na tym, że dojechaliśmy do tej dziwnej, nie wiem, miejscówki w sumie, tak to można nazwać.
Стрелок, говоришь? Слушай, пару десятков жбанов тут не местным прострелить не поможешь?
Eee, I w sumie musimy co?
Опять ты? Так они сейчас чуть ли не все нас украли.
Eee, znaleźć Pawła w Wenecji.
Ну, ей-богу, самое же время.
No okej, dobra, poszukamy sobie na pewno. Tutaj mamy jakieś drobne rzeczy. Tutaj babka te krewetki chyba obiera, które pamiętacie z poprzedniego odcinka, o ile ktoś z was oglądał poprzedni odcinek, miejmy nadzieję, że tak.
Еще раз скажу, нет. Ты меня понял? Понял я, понял. Короче, пока были, заглянули в их цирк уродов.
Będę się troszkę rozglądał za rzeczami, które mogą gdzieś tu się znajdować.
И что? Не мешай. Ну, короче, там зверь такой, типа черная обезьяна.
Вы что-то хотели, молодой человек?
Witaj. Czy, czy wy tutaj coś macie fajnego, co by mogło mnie zainteresować?
Выбирайте.
Oprócz sztućcy i miski.
Ну чего встал?
Panowie, zasłaniacie mi drogę. Cześć, dzieciaczku. Źle idę.
Брат, Христом Богом, выручи, а?
Mam ci dać jedno...
Хоть один...
Dobra, masz.
Эх, побольше бы таких гостей, как ты, парень.
Proszę.
Спасибо.
Опять икра.
Proszę.
Я уже ее видеть не могу.
O!
Ты бы мне хлебушка достал.
Ciekawe, co tutaj mamy.
Где же я тебе хлеб возьму? Его даже кузнецкой нет.
<clears throat> Otwieraj. Aha, ja chyba nie otworzę. Chyba nie będzie do nas przyjacielsko nastawiony. W takim razie pozwiedzajmy sobie dalej. Chcecie ognia? No to nie. I my zapewne mamy iść tam dalej. Ale ja chętnie zobaczę, co jest tu do góry.
Czym ty się zajmujesz?
Ну что, осмотрелся? У меня к тебе серьезный разговор. Давай на чистоту. Ты, похоже, застрял здесь надолго. Кругом затопленные тоннели. На Новокузнецкой тебя, скорее всего, шлепнут. Выходит, что идти тебе дальше некуда. Вот я тебе и предлагаю. Оставайся с нами. Ты молодой, сильный, не пропадешь. Работа для тебя найдется. А то у нас с толковой молодежью бандиты кругом. Ну кто к нам пойдет?
Wiesz co, na razie nie jestem zainteresowany.
Подумай. Походишь с нашими рыбаками на промысел, пообвыкнешь, а там, глядишь, и обживешься.
<clears throat>
Мы тебе и девушку подыщем. Ладно, не хочу на тебя давить. Иди осмотрись пока. Только не нарывайся, бандюки нервные сегодня какие-то.
No dobrze. Dziękuję za propozycję, ale... Nie wiem, stety albo niestety dla niego z niej nie skorzystam. A chętnie pójdę dalej szukać sobie i zwiedzać tereny.
Кто там? Филин, ты что ли?
Otwieraj, dziewojo.
Опять нажрался? Не открою! Тебя же узнать невозможно! Иди проспись сначала!
Dalej, otwieraj.
Я же сказала, что между нами все кончено! И не смей больше возвращаться, слышишь?
Boże, kobieto, nawet mnie nie znasz. Otwórz mi te drzwi. Nie bądź uparta, no ale dobra, będziesz. Tu mamy jakiś bar. Pewnie możemy się najebać.
Надо же, новое лицо!
Dobra, dawaj. Dawaj mi jednego szota. A co? Jak szaleć, to szaleć. I dużo poproszę. Dużo tej, tego bimbru albo czego tam. Nie wiem, we łbie będzie mi się kręciło, ale...
Прошу.
Ale co tam. Twoje zdrowie, kolego, i wasze zdrowie.
Хорошая штука, правда? Налить патрончика?
O tak, to jest to. To jest to, o Jezu.
Да нормально.
Najebany Artiem. <clears throat> Tu mamy jakiś teatr. Tu kolega żyga, chyba. Co, już mnie puściło?
Что-то не понял.
To szybko.
Есть тут пацаны?
Cześć! Co masz tutaj? Amunicję masz.
По одной?
Amunicję, amunicję do A K.
Какого Ну чё, пацанчик, заходи еще.
Ale ja nie mam siana. Z tego co widzę przynajmniej.
Конкретно, всегда рад.
Gdzie ja mam iść?
Ну, может, хоть поспеть.
Mam iść do teatru? Uuu, ja coś czuję, że tam będą ciekawe rzeczy. Bo tutaj jest jakiś... O, sex shop!
Телок не калечит, ясно?
No dobra.
Эй, а деньги?
Chłopaki mają rozgry... O, rozrywkę, widzę niezłą. O, rozrywka!
Нехрен тут торчать.
Nieźle.
С бугра местного спроси. Брысь!
Э, алло, у нас тут ни коммунизм ни разу, ты чё, вообще?
Это ты чё, совсем уже одурела?
Co się dzieje?
Они же с кислым корешуют.
Чё, в натуре? Да чё ж так?
Dziewczyny. Mamy notatkę.
Wpis pierwszy. Podziemna Wenecja to dziwne miasto. Trzy stacje do połowy zalane wodami gruntowymi. Starsi ludzie twierdzą, że było kiedyś inne miasto noszące tę nazwę. Mówią, że to było najpiękniejsze miasto na świecie. Ciekawe, co się z nim stało.
Ой, всем корешам за так дай, а патроны все равно.
Paweł, otwieraj mi te drzwi.
Ладно, отдохнули, пора и честь знать. Значит так, сейчас рассчитываемся с Кислым и дуй к товарищу Корбуту. Доложишь, что контейнер с вирусом доставлен на Октябрьскую.
Эй, красавчик, чем мнешься?
Двинули дальше, дело не ждет.
Что за...
Cicho, cicho.
Чего кислая мина?
Не по себе мне что-то. Мы ведь угробили там всех.
Ну ты прямо атас. Ну прямо бешеный. Ну сказал бы по-человечески, что не вмоготу. Что тебе станцевать, сладенький? Говори, не стесняйся.
Eee, kto jest za tym, żeby dał...
Я сама на выдумке гораздо.
Mam jej dać pięć, tak? No dobra.
Устраивайся поудобнее, сладенький.
Eee, ten odcinek chyba będzie zablokowany przez YouTube. No ale co tam? Prawda? Nie ma to jak gameplayowe cycki. Mi się od razu Wiedźmin przypomina. Wiedźmin, który, e, w którym była, kurczę, ta scena seksu pod, w tych skałach tam. Nie pamiętam, jak się nazywała ta główna, no, Geralta dziewczyna, która później była w scenariuszu ogólnym. Ale to mniejsza o to. W sumie to jest taka druga scena, którą widzę w grze. Dobra, czy ja już mogę wyjść? Ja już chcę wyjść. <laughs> Już to nie.
Ну как тебе танец, красавчик? Вижу, что понравилось. Если хочешь еще, так и говори, не стесняйся.
Super, ciekawe. Powiedz mi, zdradź mi ten trik na zakładanie i szybkie ściąganie tego stanika. Przyda mi się.
Эй, если надумаешь вернуться, я всегда тут.
Dobra. A dokąd my teraz mamy iść? Odpal tą zapalniczkę i pokazuj mi. Znajdź Pawła. Czyli dalej to samo. No dobra, czy zapewne mamy iść tu gdzieś. Nie.
Эй, парень! Правила простые. Идешь на позицию и убиваешь всю живность. Успеешь до сигнала — при...
No to dawaj mi to.
Эй, а где деньги? Нет денег, нет тира. Вон обменка стоит, там у тебя любой калибр.
Kurde. Nie będę nic wymieniał. Wiem, że nie mam siana, wydałem na tą dziwkę.
Надо кому волыну? Есть реально все, подходи.
Mam iść tędy. A ty co tutaj masz, kolego? Nie, z siódemką to ja tutaj nic nie zrobię.
Бывай, братуха.
A może ja strzelałem tymi magicznymi nabojami?
Да чё ты паришься? У Спири аккурат свежак. Мы по шустряку, никто и не прочухает.
Któż tam wie. O, mamy broń, czyli robi się ciekawie.
Na razie się porozglądam po terenie. A tu mamy światła. Czyli coś, co będzie na naszą korzyść. O, tu chyba apteczkę będą. Tak, są, ale... Czy tam była notatka? Hmm. Nie mam noży do rzucania. Jest słabo.
А, мля! Ложись!
No chodź tu. O, jaki rozpierdol. O, chłopaki. No, przyjdźcie do mnie. Kurwa, ilu was tu? Nie przesadzacie trochę z ilością osób? Dobra, koleś wy wykończony. <coughs> Muszę się skupić na strzelaniu, a nie jest mi to łatwe z tą chorobą. Mi wybaczcie, jeżeli mi nie pójdzie. Ale cela dzisiaj mam. Nie powiem. Trochę duży rozpierdol zrobiłem. To fakt. Czy tak miało być? Niekoniecznie. Raczej to miało wyglądać w sposób po cichu. I do przodu. Wyjdźcie do mnie, chłopaki. O kurwa, gdzieś tu blisko było. Gaśmy światło. No, wykończamy ich po kolei. Gasimy światła, po co mają nas widzieć? Co przerzucasz ten teren? Ja dzisiaj normalnie aż mam dzień chyba na strzelanie. Całkiem nieźle strzelam dziś. Zresztą widzicie wszystko. Jak na obrazku. Tam chyba jeszcze jeden był. Mi się wydaje. Tu nic nie ma? Nie ma. Hmm. Pojedyncze strzały są najlepsze. Nie ma co walić z full automata. Bo to nic nie daje. Tylko przeszkadza. Dobra. Mam jakieś grzybki, halucynki, ale to za chwilę zobaczymy. Doładuję moją latarkę, bo nie wiadomo, w którym momencie się ona przyda. Dużo tych grzybów tu.
Jest chłopak, wykończyć go jak? No, chciałem właśnie, o, o tym chciałem właśnie zrobić coś takiego. Parę strzałów gościa nie ma. Ciekawe, czy ten teren po cichu dałoby się przejść. Pewnie tak, ogłuszając i tak dalej. Tylko czy komu chce się ktoś bawić w to? Każdy lubi rozpierdalankę przecież, nie? Szczelanka nawalanka. Jest taka fajna gra. Jakby to powiedział nasz kochany Klocuch. Tu coś jest, warto się roze-, roz-, rozejrzeć. Nie rozejrzeć. Okej, otwierajmy drzwi.
Бросай оружие!
<clears throat> O, jest!
Руки за голову!
I Paweł!
Надо же, кого я вижу!
<clears throat> Ciekawie.
Ох, ловкач! Все черного ищешь?
No, widzicie to, jak mi się oczy, kurde, od tego głupiego kręcenia w nosie robią?
Раньше надо было суетиться. Архиполезные ребята эти твои черные. Товарищ Корбут давно на них глаз положил. Их если приручить, да на врага выпустить.
Oj, chyba czarny nam pomoże.
Так, спокойно, спокойно! Твоя взяла. Что теперь? Раз ты черного ищешь, он тут, недалеко, на Октябрьской. Могу провести. На этот раз без сюрпризов, обещаю.
Лежать, суки! Артем? Ах ты, сука!
Zabij go, tak. A nie, my go mamy gonić. No i uciekł.
Ушел, гад! А чего ты сам на склад ломанулся? Меня позвать не допер? Ну ладно, так тоже ничего получилось. Только теперь валить тебе отсюда надо. И в темпе.
No pewnie tak, dużo wrogów sobie porobiłem.
Я тут один ход на поверхность знаю. Правда, там наверху болото, но пройти можно. Идем быстрее.
Aha, czyli że tędy pewnie. No dobra, to chodź. Trochę strzelanka, nawalanka, rozpierdalanka. Gdzie jest to wyjście, stary? Gdzie to masz? Czy tu jest wszystko zawalone? Nie mów mi, że w ścianie coś otworzysz. Co, w tym czymś? A, przesuniesz to, skubany. No dobra, tak też można zrobić. Przepuszczaj mnie tam. Tu nic nie ma. Chcę do góry iść.
Надевай. Это тебе мой презент. За бандитов.
Co mam założyć? Ach to! O! Czyżby nowy kombinezon? Kto wie?
To twarzy mi? To fajnie. To idę na, na górę. Nice.
Если в посте ордена в заброшенной церкви.
<coughs> Bagna! Jeśli mi się poszczęści, nasi ludzie będą na mnie czekać na posterunku w opuszczonej cerkwi.
Меня будут ждать наши. Я передам им все, что знаю.
Powiem im wszystko, co wiem.
О каком-то жутком эксперименте, который они собираются провести, и продолжу свой путь на Октябрьскую.
O Pawle, o jakichś testach, które chcą przeprowadzić. I ruszam na Oktyabrską. Cień tam jest. To jedziemy. Oho, chyba wychodzimy na powierzchnię. Jest ciekawie. Jeszcze teraz telefon. Telefon to za chwilę. O, laksy, laksy. I maska.
Вот оно, болото.
No, bagno niezłe.
База на другом берегу, в церкви, отсюда не видно. Переправа тут, паром с лебедкой, надо будет заправить.
No to pozbieramy paliwo, pewnie gdzieś jest w okolicy.
За горючим придется сходить, в самолете или в схроне на заправке должно быть.
No widzisz. Widzisz, jak myślimy, myślimy podobnie.
В воду не суйся, сожрут.
No, także nieźle.
Ну все, с Богом! Удачи, Артем!
Aha, to ja sam zostaję. To dzięki. Cool story, bro. Ojej. Dobra, moi drodzy, w takim razie to by było na tyle w tym odcinku. Ja was już zapraszam do komentowania, subskrybowania na mojego Facebooka, facebook kropka com slash D J Pallaside and thumbs up oraz do rejestracji do World of Tanks oraz do mojego sklepu z koszulkami D J Pallaside kropka p l. Także dziękuję wam bardzo za uwagę, trzymajcie się ciepło, cześć i do następnego odcinka. Hej!